Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będzie rozwiązywanie układów równań metodą przeciwnych współczynników i zaczynamy od zadania pierwszego. Do wykresu funkcji f od x równającej się ax plus b należą punkty m i n. Ułóż układ z niewiadomymi a i b, rozwiąż ten układ, wyznacz wzór funkcji f. Moi drodzy, jak robimy to zadanie? To są nasze x, a to są nasze f od x i teraz musimy wstawić do tego wzoru, który macie tutaj u góry. Czyli spróbujmy. Wstawiamy sobie minus dwadzieścia równa się a razy minus dwadzieścia cztery plus b. To jest pierwszy krok. I teraz tak samo tutaj mamy minus szesnaście równa się a razy osiem plus b. No i teraz oczywiście jesteśmy w, w temacie metoda przeciwnych współczynników, czyli możemy spróbować zrobić tak, żeby te, te współczynniki były przeciwne. Pomnóżmy sobie to równanie razy minus jeden. Czyli pierwsze, pierwsze równanie przepisujemy, czyli mamy minus dwadzieścia równa się minus dwadzieścia cztery a plus b, a tutaj mamy szesnaście równa się minus osiem a minus b. No i teraz następuje tutaj dodawanie tych równań, czyli mamy minus dwadzieścia plus szesnaście to będzie minus cztery. Tutaj będziemy mieli minus trzydzieści dwa a, a tutaj oczywiście to się wzajemnie skróci. Dzielimy to wszystko, moi drodzy, na minus trzydzieści dwa i otrzymujemy oczywiście minus cztery minus trzydzieści dwa równa się a. A po skróceniu to będzie, bo to się skróci na cztery, tutaj ta, ta liczba i ta, czyli to będzie jedna ósma. No i teraz jak wyliczyć b? No bardzo prosto, wstawiamy do któregoś z tych równań jedną ósmą i doliczamy b, na przykład do tego. Czyli zobaczcie, macie minus szesnaście równa się jedna ósma razy osiem plus b. Czyli macie minus szesnaście równa się jeden plus b. Czyli tutaj mamy minus siedemnaście równa się b. No i teraz jak wyznaczyć wzór tej funkcji? Bardzo prosto, za a wstawiamy jedną ósmą, a za b wstawiamy minus siedemnaście. No to zobaczmy, co tutaj nam wyjdzie, czyli będziemy mieli f od x to się równa i piszemy jedna ósma x odjąć siedemnaście. No i tutaj to już jest zadanie zrobione. Przejdźmy do zadania drugiego. Rozwiąż dany układ równań metodą przeciwnych współczynników. I najpierw musimy sobie to równanie, ten układ uprościć. No i teraz z jakiego wzoru będziemy korzystać? Napiszę tutaj z boku wzór, który będzie mi potrzebny. To jest wzór skróconego mnożenia, czyli a minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Jest to oczywiście wzór skróconego mnożenia, który na pewno, mam nadzieję, już znacie. Na pewno to może, no po prostu mam nadzieję, że znacie. I teraz wstawiamy, czyli mamy tak, po, tutaj mamy tak x kwadrat minus podwojony iloczyn, czyli osiem x i plus cztery do kwadratu, czyli szesnaście. Odjąć, otwieramy nawias i mamy y kwadrat minus dwa y plus jeden równa się po prostu to, co tutaj mamy, czyli przepisujemy x kwadrat minus y kwadrat minus jeden, a u dołu możemy przepisać minus dwa y plus x równa się trzydzieści. Teraz zauważcie, że po dwóch stronach jest x, więc x kwadrat, czyli to sobie możemy skreślić. No i tutaj przepisujemy sobie to, zobaczmy, mamy minus osiem x plus szesnaście minus y kwadrat plus dwa y minus jeden równa się minus y kwadrat minus jeden. A drugie przepisujemy. No to teraz zobaczcie, y kwadrat po dwóch stronach możemy skrócić. Minus jedynki po dwóch stronach możemy tutaj skrócić, skreślić i zobaczmy, co nam zostanie. Zostanie nam minus osiem x plus dwa y, a szesnastkę dajmy na drugą. Czyli mamy minus osiem x plus dwa y równa się po prostu minus szesnaście. No a tutaj piszemy sobie minus dwa y plus x równa się trzydzieści. Dalej widzimy, że to możemy sobie podzielić na... No tutaj i teraz tak, możemy sobie już praktycznie wykonać, yy, możemy sobie już tutaj wykonać metodę przeciwnych współczynników, bo widzimy, że y yy, można tutaj już skrócić, bo tu jest plus dwa y, tu jest minus dwa y, czyli piszemy sobie plus. Ale pamiętamy oczywiście, żeby najpierw może zacząć od xów. Czyli mamy tak, minus osiem x plus x to będzie minus siedem x. dwa y plus minus dwa y to jest oczywiście zero. I minus szesnaście plus trzydzieści to będzie czternaście. Dzielimy na minus siedem i x wynosi minus dwa. No i teraz musimy doliczyć oczywiście y. Możemy to zrobić z tego równania, czyli mamy minus dwa y plus minus dwa równa się trzydzieści, czyli mamy minus dwa y. Przeniesiemy plus i minus daje oczywiście minus dwa, równa się trzydzieści. Teraz możemy przenieść na drugą stronę, czyli mamy minus dwa y równa się trzydzieści dwa.
I dzielimy na minus dwa, czyli y, y wynosi minus szesnaście. I teraz, moi drodzy, serdeczna prośba, żebyście spróbowali zrobić sobie zadanie pięć trzydzieści sześć przykłady A i C ze strony sto czterdziestej i pięć czterdzieści przykłady A i B ze strony sto czterdziestej i pięć czterdzieści ze strony D, yy, znaczy pięć czterdzieści D ze strony sto czterdziestej pierwszej. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za Waszą uwagę. Do usłyszenia, powodzenia.